Te dary mocą Twojego ducha, aby stały się dla na nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc Wierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje które za Was będzie wydana. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom mówiąc. Wierzcie i bijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za Was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyncie na moją pamiątkę.